Witam serdecznie z tej strony Chaberdach.
It be a moment to relive in many a dreams.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Silent Storma. Holly wypatrzyła przypadkiem następnego trupa. Musi tylko do niego podejść. O Boże.
Here I be no longer safe.
Pudło. Już tyle? Ekstra.
Experience be the mother of teachers.
Dobra, załatwiony. Zdecydowanie <laughs> nawet jego ciało gdzieś wpadło w jakieś zadaszenie. Świetnie to wszystko wygląda. Autentyk. Dobra. Sprawdźmy w następnej turze, co się kryje za tymi drzwiami. Guntar. Ty jesteś u nas ninja, nie? Zasuwaj z łaski swojej. Może najpierw tak. Tutaj. O, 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 o.
I am not hit no. I suffer severe wound.
Poważnie? Guntar. Jak ty mogłeś nie wypatrzeć tego koleżki, Guntar? O matko, następny scout.
I will handle this alone.
No nie masz już teraz z kim z tym się zająć. Tak jakby. Doskonale, tylko nie w czas. Nie pomogło to Guntarowi. Kurde. Szkoda. Rocco, nie daj się zabić, błagam. Rocco i Mała mi zostali. Mała, lecisz sprawdzić te drzwi. Właściwie co się kryje za nimi?
I have good training.
A za nimi nic się nie kryje. No to fantastycznie. To lecisz do tych drzwi
It was expected of me.
i nie możesz ich otworzyć, bo Holly może je otworzyć. Kurde, szkoda mi Guntara. Tu na razie nie, nie wiem, czy chcę schodzić, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy chcę tutaj schodzić. Mała. A raz się żyje.
I understand.
Hmm.
Dobra. Jeszcze Rocco. <sighs> Ryzyk fizyk. Nikogo. Świetnie. Nikogo również świetnie. I nikogo również świetnie. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o tą turę. Jeszcze są wrogowie. No nie, matko.
Il nemico.
O nie.
It will make a good practice.
Spudłował. Wow. No to od razu robimy akcję Rockiem.
Il nemico. It will make a good practice.
Hello. Jeszcze mamy wrogów? Jeszcze mamy wrogów. Niesamowite. Holly? Czy ty możesz to otworzyć? Nie możesz. No to dobra. To w takim razie, Holly, dosyć zabaw na tym piętrze. Mała sprawdziła piętro tamte. Drugie, pierwsze piętro sprawdziła mała, ty sprawdziłaś drugie i jeszcze sprawdzisz parter. Eee, Mike. Cholery jasnej. Niezbyt to jest kolorowe, co się wydarzyło z, z Guntarem. Lubiałem gościa. Prawda? Mała. O, cześć. Będzie za Guntara teraz śmierć.
It was expected of me.
Jeszcze nie koniec. No bez jaj.
I understand.
Sprawdźmy w takim razie tu, w środku. Pustka. Chyba. Tak, pustka. Hmm.
Confirmed.
Wolę już nie ryzykować z taką liczbą ludzi, jaka mi została. Dobra, szybki sejwik. Aj, aj. Teraz tak. Rocco, wybiegaj. Gdzie są ci jeszcze żołnierze? Znajdź mi ich. Proszę cię. Najwyraźniej chyba nie tu. Najwyraźniej nie tu. Dobra, to wbijaj do środka. Tu? Też nie.
Forget about it. Confermato.
Tutaj też nie. No do cholery jasnej. Kto tu jeszcze może być z wrogów? Na zewnątrz? Bez jaj. Dobra, Holly w takim razie. Aha, mogą być tu jeszcze. W łazience. Mało prawdopodobne, ale możliwe. Jeszcze raz, F pięć.
Me experience be paying off.
Po co ktoś zamykał łazienkę na klucz? Pustą łazienkę na dodatek. Ajaj. Dobra, chyba nie ma więcej wrogów, więc e, ja sobie po prostu zacznę lutować ludzie.
No bez jaj.
I be on it.
Holly, głupia zdziro. Już tak ładnie wszystko otwierałaś. Brawo. No, bierzemy to. Hmm. Dobrze, teraz mamy chyba już wszystkie zebrane. Dokładnie.
Me experience be paying off.
O kurde. A ten się tu skąd wziął?
To survive. Finally, I have found peace.
Dobra, teraz już wszyscy załatwieni. Tu się jakiś technik cholera schował. Dobra. Zlikwidować wtóry, zasejwować. I zaczynam lutować.